Policjanci z Lubania zatrzymali mieszkańca gminy Olszyna, który znęcał się psychicznie i fizycznie nad własną matką oraz groził, że ją zabije. Na szczęście swoich gróźb nie zdążył wprowadzić w życie. Mężczyzna miał wcześniej dozór policyjny i zakaz kontaktowania się oraz zbliżania do kobiety, ale nie stosował się do nałożonych na niego sankcji, nadal ją prześladując. Lubańscy policjanci zatrzymali mężczyznę. Decyzją Sądu Rejonowego w Lubaniu trafił do aresztu. Za czyny, których się dopuścił, grozi mu 5 lat więzienia.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda, krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.